Mapa gry w Humankind to naprawdę kawał dobrej roboty. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę jest tu duże urozmaicenie tego, co przed sobą widzicie. I to nie tylko chodzi o to, żeby wam się przyjemnie oglądało, ale jeżeli gdzieś widzicie jakiś rodzaj terenu różny od innych, to znaczy, że ten konkretny heks będzie wam dawał inne rodzaje zasobów albo większe ilości zasobów. Macie dookoła skaliste pola albo jałowy teren, a wśród nich oaza. I nie tylko po to, żeby wyglądała, ale po prostu daje plus 3 żywności. A tu krater. Kiedyś spadł pewnie jakiś meteoryt, no więc dwa dodatkowe nauki. Niby las, ale te drzewa w tym miejscu jakieś takie duże i tak olbrzymie drzewa. Dodatkowa produkcja przemysłu. No i źródło rzeki z dodatkową żywnością. Takich terenów mógłbym wam tu znaleźć jeszcze więcej, ale chodzi po prostu o to, że jeżeli widzicie gdzieś coś nietypowego, to po prostu jest to coś fajnego dla waszej cywilizacji. Są oczywiście też zasoby specjalne, czyli zasoby luksusowe i zasoby strategiczne. One są bardzo ważne z powodu różnych dla siebie aspektów. I już mówię. Zasoby strategiczne są w tego typu rąbach i to chociażby jeden z nich, w tym przypadku jest to miedź. Zasoby luksusowe są w takich jakby diamentach i tu akurat widzimy trzy różne. Mamy szafran, mamy herbatę i mamy złoto. Tych zasobów różnych jest oczywiście o wiele, wiele więcej i na tą chwilę nie ma sensu ich wymieniać, sami je napotkacie w trakcie rozgrywki. Ale co takiego robią i po co są potrzebne? Zasoby strategiczne, czyli te w rąbach, są potrzebne, abyście mogli budować niektóre budynki oraz niektóre jednostki. Bez posiadania tych zasobów w waszym królestwie nie będziecie w stanie zbudować danego typu budynku bądź jednostki. Mało tego, nie zawsze potrzebujecie tylko jednego. Możecie potrzebować dwóch lub trzech, aby mieć w posiadaniu w swoim królestwie. I dopiero wtedy będziecie mogli zbudować niektóre ze struktur. Niektóre pola zasobów strategicznych, tak jak widzicie tu, są ze znakiem zapytania. Chodzi o to, że w każdym etapie, w każdej epoce, w której będziecie się rozwijali, występują dwa specjalne zasoby strategiczne dla danej epoki. I one się odsłonią dopiero w momencie, gdy w tą epokę wkroczycie. Nie da się ich odsłonić wcześniej za pomocą żadnej technologii. Więc tak na dobrą sprawę zajmujecie jakiś obszar, a co to za zasób i kiedy go zobaczycie, to dopiero gdy przejdziecie przez kolejne epoki.
Zasoby luksusowe działają trochę inaczej. W momencie, gdy założycie kopalnię na takim zasobie luksusowym, to automatycznie jego cechy specjalne wpływają na wszystkie wasze miasta. Dobrze słyszeliście, na wszystkie miasta, nie tylko na to jedno, na którego terenie znajduje się ten zasób specjalny, ale na wszystkie wasze miasta. No w sumie logiczne, tak? Jak macie gdzieś kopalnię złota czy kopalnię soli, no to ona wpływa powiedzmy na ogólnie i szeroko pojęty dobrobyt całego państwa. Więc zgodnie z tym działa również Humankind. I zobaczcie, różne zasoby specjalne dają wam różne bonusy. I tak na przykład szafran da 4 stabilności we wszystkich waszych miastach, 2 żywności w każdej waszej dzielnicy rolniczej, a oprócz tego plus 5% żywności dla wszystkich miast. Złoto da 2% funduszy, 4% stabilności i jeszcze dodatkowo plus 5% funduszy na wszystkie miasta. Im więcej tych zasobów, tym oczywiście lepiej, bo każdy ten zasób będzie generował dokładnie to, co przed chwilą zobaczyliście. Czyli jak będziecie mieli 2 razy szafran na waszym terytorium, to zamiast 4 stabilności będzie dodawał 8 stabilności do wszystkich miast, 4 żywności do wszystkich dzielnic rolniczych i każdy z nich będzie dawał plus 5% do żywności na każdy szafran dla wszystkich miast. Dlatego pamiętajcie, tu nie jest tak, że mam jeden, więcej mi nie potrzeba, tu po prostu im więcej, tym lepiej. Teren, który widzicie, różni się między sobą nie tylko zasobami, które możecie z danego terenu wyprodukować, ale też znaczenie ma ukształtowanie terenu. I zobaczcie, patrząc z dalszego rzutu, widzimy, że są jakieś pola, drogi, jakieś kaniony, jakieś klify. Ładnie to wygląda, ale oprócz tego jest funkcjonalne. Ma to znaczenie po pierwsze przy poruszaniu się waszych jednostek. Jednostka nie zejdzie ze stromego klifu ani na niego nie wejdzie bez jakiejś cechy specjalnej, ale także ma to znaczenie w walce. Gdy będziecie walczyli z wrogimi armiami, to walka odbywająca się na konkretnym terenie będzie miała naprawdę ogromny wpływ na obrażenia zadawane przez jednostki. Jak jakaś jednostka strzela z góry na dół, czyli z klifu do jednostki znajdującej się poniżej, zada o wiele większe obrażenia niż byłoby to na normalnym terenie. Jak wasza jednostka znajduje się na rzece, to niestety gorzej się będzie broniła. No wiadomo, trudniej się w rzece poruszać niż na suchym lądzie. I tak samo ataki jednostek do walki wręcz, jeżeli będą atakowały z górki, popularnie mówiąc, no to będą zadawały większe obrażenia. No to teraz znacie już teren. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, postawcie suba i zapraszam na kolejne odcinki.